Korzyści na pewno dobre zdrowie, lepsze samopoczucie, to można powiedzieć w takim sporcie amatorskim, a w zawodowym sporcie, gdzie, gdzie miałem z tym styczność, no to na pewno poznanie kultury, innej kultury, bo, bo grałem za granicą, poznawanie fajnych ludzi, fajnych miejsc.
Dzięki właśnie uprawianiu sportu można zwiedzić cały świat. W moim przypadku było tak, że no, dzięki właśnie uprawianiu kolarstwa jeździliśmy po wyścigach po całym świecie i, no i byłem praktycznie wszędzie. Mało jest miejsc na, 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 na świecie, gdzie, gdzie, gdzie nie byłem. <clears throat> Także to jest bardzo takie, tak przede wszystkim to. Potem poznanie właśnie ludzi, prawda? Ludzi z całego świata, kultur w danym kraju, kuchni.